Witamy Was na targach Budma 2026. I ja chciałem jeszcze pozdrowić naszego szefa Daniela. Szkoda, że ciebie tu u góry z nami nie ma.
Nie. Zaraz dobija 9:00. My w drodze do Poznania na targi budowlane Budmy. Odwiedzamy ich co roku. Chcemy spotkać się z naszym dostawcą, Isotrą Polska, jak również odwiedzimy naszego znajomego ojca Okienko. Pozdrawiamy Cię, Bartek. No i oczywiście obejdziemy całe targi. Zostało nam jeszcze 2 godziny drogi.
Wy coś powiecie?
Warunki na drogach niesprzyjające, ale mamy super kierowcę, który nas bezpiecznie dowiezie na miejsce.
Możecie nie wierzyć, ale jestem w schronie. A jak wiemy, w schronie nie ma okien, więc naprawdę nie wiem, co tu robię. Myślę, że jak wszyscy mieliby bunkry albo w nich mieszkali, to nasza firma by zbankrutowała, bo czy w bunkrze potrzebne są zasłony? Wątpię. Zauważyliśmy tu fajną pergolę, nowoczesne kwadratowe słupy 15 na 15 cm. Dach w pełni składany, szczelny, z orynnowaniem, z oświetleniem po obrysie. No i co ciekawe, zobaczcie, pióra zwijają się na jedną stronę, dzięki czemu możemy mieć otwarty dach i podziwiać wieczorem gwiazdy. Zamykam i nie wieje. Mamy strefę do komfortu zamkniętą, przedzieloną zipem, a tutaj możemy sobie pogrillować, czyli nie wpada nam dym do środka pergoli. Świetne rozwiązanie. No, zadaszenie nie musi być nudne, białe, antracytowe, tylko w różnych kolorach. Bardzo ładny. Słuchajcie, w końcu mam małą makietę domu i mogę wam powiedzieć, co bym tutaj zrobił z rozwiązań zewnętrznych. Klasyczne okno, dzielone, pewnie okno typu HST, Dwie żaluzje fasadowe. Do tego jeszcze mała moskitierka, wyobraźcie sobie, i tu se wchodzimy. Górne okno też jesteśmy w stanie zasłonić. Tutaj byśmy wykonali po prostu żaluzję w kształcie. Tutaj również przydałaby nam się żaluzja fasadowa. Tam macie takie małe okno w kuchni, nie? Super by się sprawdziła na przykład roleta rzymska. Może to być plisa, nie wiem co lubicie, czy minimalizm, czy chcecie bardziej ocieplić wnętrze. No ale tutaj też możemy zrobić od środka, zobaczcie, zasłonki, dodatkowo pliski jakieś. Tutaj możemy też uszyć zasłonę w skosie. Bartek, pierwszy raz się tu wystawiasz, czy który?
Trzeci.
Trzeci.
Tak.
Ale ten chyba wyjątkowy, bo największe stanowisko tutaj masz w tym roku.
Na ten moment tak. 2 lata temu było 20 metrów, nieśmiało. W zeszłym roku 30, a w tym roku 100. Także mamy razy 3. Moi drodzy, zdradzę Wam, że 2027 już jest planowane na 200, więc mamy już nawet projektantów, którzy stworzą całe stoisko.
Rozwojowo.
Tak.
Co tam, Bartek, powiesz w tym roku? Jakieś nowości, które są u Ciebie?
No co, moi drodzy, jeżeli chodzi o przesłony, no to nic wyjątkowego nie pokazujemy, ale przede wszystkim okna, czyli okno z ukrytą klamką od Alurona. Przede wszystkim drzwi marki Roca i premiera naszej współpracy, drzwi, które są wyjątkowe, które nie są drzwiami, ale bardziej sztuką i je warto zobaczyć i warto je dotknąć, bo to jest coś, dlaczego warto budować przepiękny dom.
Mhm.
Oczywiście okna drewniano-aluminiowe, które są na systemie włoskim i mają najcieńsze skrzydło na rynku. Z ciekawostek, no to one będą w moim nowo budowanym domu. Moim zdaniem numerem jeden sprzedaży w tym roku będą okna aluminiowe i to okna aluminiowe marki Aluron, dlatego że ona się najszybciej rozwija. Oczywiście taka nowość jak ukryta klamka, nie wiem, czy ona będzie numerem jeden, pewnie nie, ale na pewno znajdzie swoich zwolenników, no bo klamki przeważnie obrzydzają okno, po prostu są brzydkie, więc to wszystko, co bezklamkowe, to ma to samo, to będzie się po prostu podobało, ale na pewno aluminium.
Zgadzam się.
Już w zeszłym roku rynek nam pokazał, że dzisiejsze domy nie mają okien o wysokości 2,10 m, 20, tylko raczej 2,50, 60, 80 i 3 metry. No i tam niestety możemy tylko zastosować albo stety okna aluminiowe lub też drewniano-aluminiowe. Aluminiowe są ciut tańsze od drewniano-aluminiowych, dlatego moim zdaniem to będzie numer jeden sprzedaży, jeżeli chodzi o rynek stolarki otworowej.
Czyli twierdzi, że coraz większe domy budujemy, coraz wyższe okna?
Czy coraz większe domy? Tak, ale czy coraz większe okna? Na pewno tak. Dlatego, że my na przykład, taka ciekawostka, mieliśmy projekt domu 250 metrów, ale go zmniejszyliśmy do 150 już po wbiciu pierwszej łopaty.
I zmniejszyliśmy ten dom dla naszej wygody i ergonomii, ale okna nadal mamy bardzo wysokie, bo okna w tym domu to większość ścian i mają po 2,70 metra wysokości, więc wszystkie te wysokie okna czy style kalifornijskie wracają do łask.
Panie Marku, glass cornery występują i występować będą w naszych domach.
Tak jest.
Najlepsze rozwiązanie od Was.
No cóż, corner to jest bardzo proste, a zarazem innowacyjne rozwiązanie. Główną jego zaletą jest to, ta żaluzja tego typu corner, mająca łącznik listwy jednej i drugiej żaluzji, nie wymaga w tym momencie żadnych prowadnic, ani linek, ani jakiejkolwiek innej prowadnicy.
Mhm.
Tak? Klient, chowając taką żaluzję, dostaje czystą formę. Można powiedzieć, że skrajnie można by tą żaluzję nazwać znikającą żaluzją.
Zgodzę się z tym, nie mamy żadnych linek, prowadnic.
Tak. No co się jeszcze udało w odróżnieniu od konkurencji, że zawęziliśmy troszeczkę bardziej niż konkurencja dylatację pomiędzy oba pakietami. Także składając tą żaluzję, otwierając i zamykając lamele, to jest bardziej szczelna, tak?
Jest ona bardziej szczelna.
Klient ma mniejszy dopływ światła.
Mhm. Jaką zrobiliście największą?
W tej chwili nie mogę zdradzić, żeby konkurencja nie słyszała, ale robimy pojedynczą żaluzję o szerokości 3800, dlatego że ona oczywiście ma pewne ograniczenia, ale na indywidualne zamówienie możemy zrobić 3800 na pojedyncze przeszklenie.
Okej. Czyli nie mamy rzeczy niemożliwych. U Was.
Isotrze zawsze jest tak, że robimy rzeczy, których się nie da zrobić gdzie indziej i niestety cierpię ja z tego powodu, bo muszę się na to godzić, muszę to przeliczać, sprawdzać, czy da się to zrobić i jeszcze muszę dać na to gwarancję. Proszę spojrzeć, teraz mamy w stanie zamkniętym. Udało się uzyskać dosyć małą szczelinę na rogu.
Prawie na dwa palce.
Tak jest.
Ale jak widać, one jeszcze są połączone.
Tak. Połączone, bo oczywiście mają swoją klasę wiatrową. No i generalnie rzecz biorąc co? W tej chwili trzy rodzaje lameli możemy zastosować. I co jest bardzo ważne, popularne Z90, które tutaj widzimy, C80 i C80 Flexi.
Mhm.
Wszelkiego rodzaju odmiany żaluzji trójkątnych. Tak? My je nazywamy handlowo żaluzje skośne i żaluzje ukośne i dostarczamy je naszym klientom w różnych konfiguracjach. Stosujemy do tych żaluzji wszelkie prowadnice, jakie możemy zastosować do żaluzji standardowych, natomiast żaluzje skośne w tej chwili tylko na linkach i na tym zakończę, więcej nie mogę powiedzieć.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Kończymy zwiedzanie Budmy w 2026 roku. Mieliśmy plan, myślę, plan wykonaliśmy, bo zobaczyliśmy kilka ciekawych rozwiązań, różnego rodzaju zadaszenia, carporty, jeszcze raz powiem, pergole, zipy, szkła przesuwne.
Żaluzje fasadowe na okna narożne.
Pan Marek Bardzo fajnie nam podsumował dlaczego, jak, co wybrać. Odwiedziliśmy naszego kolegę, też go pozdrowimy, ojca Okienko, też dziękujemy za lekki wywiad. Dzięki, że nas obserwujecie, dzięki za oglądanie nas do samego końca. Przed nami trasa około 4 godzin. Jedziemy pomału, bezpiecznie, żeby dotrzeć na czas do domu. Adaś, pergolę już montowaliśmy, ale myślę, że też szansa jest w bramach. Co ty na to? Damy radę?
Nie, nie, no szefie, zostańmy przy pergolach, bez bramy, co?
Bez, a pomyślę. <laughs>